Francuski szyk w 5 krokach. Co sprawia, że Francuzki wyglądają tak stylowo, nawet gdy noszą najprostsze ubrania? To nie magia, to zestaw prostych, ale konsekwentnie stosowanych zasad. W tym filmie poznasz 5 kroków do francuskiego szyku, klasy, swobody i ponadczasowego stylu. Krok pierwszy. Postaw na bazę, bo klasyka zawsze działa. Francuski styl zaczyna się od podstaw. Biała koszula, dobrze skrojone dżinsy, marynarka, trencz, czarne cygaretki, sweter w paski. Te rzeczy nie są nudne, są jak tło dla kobiety. Francuzki inwestują w ubrania dobrej jakości, które pasują do wielu okazji. Krok drugi. Neutralna paleta kolorów. Beże, biele, granaty, szarości, czerń. To kolory, które dominują we francuskiej garderobie. Dzięki nim łatwiej miksować elementy i unikać przesady. Francuzki wiedzą, że to nie kolor ma krzyczeć, tylko kobieta, która go nosi. Dlatego rzadko zobaczysz je w mocnych wzorach czy neonach. One stawiają raczej na subtelność. Krok trzeci. Akcent zamiast przesytu. Francuski styl to gra detali. Czerwona szminka do prostej stylizacji, apaszka przewiązana nonszalancko na szyi, okulary w stylu vintage albo klasyczna torebka z historią. Nie chodzi o to, by mieć dużo. Chodzi o to, by wyglądać wyjątkowo dzięki jednemu mocnemu akcentowi. Krok czwarty. Styl życia, nie tylko styl ubioru. Francuski szyk to nie tylko to, co masz na sobie, ale jak się poruszasz, jak mówisz, jak się czujesz. Styl to postawa, to pewność siebie, ale bez przesady. To uśmiech, prosty chód, naturalność. Francuzki nie gonią za trendami, one je tworzą, bo znają siebie i swoją wartość. Krok piąty. Ubieraj się dla siebie, nie dla innych. Francuzki nie pytają, czy to modne. One pytają, czy to ja. One ślepo nie kopiują influencerek. Za to cenią autentyczność. Jeśli coś jest wygodne, eleganckie i pasuje do ich osobowości, noszą to. Francuski szyk to przede wszystkim zgodność ze sobą.